Hej, tu Madzia, witajcie w grze Left four Dead dwa. Zaczynamy dodatkowe mapy do gry, a ze mną jest po kolei Virious, Vertez
Siema.
Siemanko!
i Purpose.
Hello!
Tak, e, mam dzisiaj męską ekipę, oni mają e, mnie, <laughs> że tak powiem, i lecimy.
A Purpose jest dużym, brzydkim czarnuchem.
Ej, odczep się, też jestem czarna.
Nie chcę nic mówić, ale czarni w filmach giną pierwsi.
Ale nie dużej brzydka.
Mówisz?
Haha! Ej, to nie tak.
Vertez, nie pchaj mi się, będziesz potem jęczał, że cię bije.
Czekaj, a, a jest włączony ten? Friendly Fire?
Lepiej nie próbuj. <laughs>
No zobaczę. Tak, Virious dostał.
No dzięki. Ej, czemu ty zawsze na mnie sprawdzasz takie rzeczy?
<laughs> No.
No what the fuck?
Bo lubi.
Kto chce gitarę? Virious.
Gitarę.
Czemu ja? Basowa chociaż? Nie.
No bo słowo masz, patrz mam.
Nie nastrojona.
O, ja chcę gitarą zabijać, super.
To nie jest basowa.
Dupa nie. Ja, ja wolę moje dwie stówki niż gitarę.
O, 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 o.
Serio.
O.
Flacha, mam, mam flachę.
Aha.
Mołotow cocktail.
Okej. Left four.
A, dzień dobry, kobieta.
Wow, tu jest dużo brzydkich. Rzucaj, rzucaj tego koktajla! Gdzie wyście pobiegli?
Nigdzie my zostaliśmy, to ty pobiegłeś.
Zawróćcie!
<laughs> Splitter, splitter!
No, zablokowałem się!
Ja sobie grę dałem jaśniej, bo nieważne.
Dobra.
Ojciec ty mój, do czego to doszło?
Jezus Maria, chwila przerwy w graniu i kurna...
Virious, wracamy do starego systemu. Ochraniaj mnie! Żyk, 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 żyk.
Madzia zabiła Spittera.
Oj, Madzia padła. Nie, Madzia padła, to taki joke był. <laughs> Jak się bawicie, bo ja sobie fajnie tu zwiedzam.
<laughs>
A ja sobie fajnie morduję, czyli to, co lubię, nie? O, siema, siema, giniemy.
No, ja widzę, że skill jakiś tam jest.
Okej. To ciśnijmy na dół?
Nie ma tu lepszych broni, że się tak zapytam. A państwo co w kuchni przy garach stoicie?
Dobry.
Już po obiadku?
Jeszcze nie ma.
No cóż.
Magda Gessler?
Nie, ten, Wojciech Amaro.
Idziemy razem, tak? Dobra, idziemy za Madzią.
Zieloną skórę ma trochę, to nie świeże mięso było.
I za Vertezem. Gdzie ten Vertez? Co ten Vertez, no? O Jezu, a to co za paskuda?
Ej! Enderman! Ej, czemu ja mam Endermana tutaj?
Rany boskie.
Ej, shit, on ma skin Endermana u mnie.
Okej.
<laughs> U mnie nie. Coś tu ściągnął.
Nie, bo, nie, bo ja nagrywałem kiedyś Minecrafta z jakiegoś dodatek w Left four Deadzie, nie? I to, to się mi wgrało automatycznie.
Trzymajmy się razem. Stay together.
Ej, nie, nie wierzę i będzie śmiesznie, dobra.
No pewnie. <laughs> Tak, standardowa zagrywka Magdy.
Madzia?
Ej!
Okay. <laughs>
Rzucić w przyjaciela czymś wybuchowym, a potem strzelać do tego.
No a jak? Ała.
Standardowe.
O, świetnie.
Au.
Au.
Spoko.
I, i co?
Aż chrupło.
Dlaczego to się nie otwiera? A którędy do domu?
<clears throat> Którym się tu sprintuje, czy znikniemy?
Tak, im skopię poręcz, że nie będą wiedziały, którędy na górę.
Nie pamiętam. Czekajcie, bo tu mnie nie było.
Okej.
Słyszę masturbatora.
Właśnie też.
Okay. Ej, uwaga, pająk!
Zdejmijcie to ze mnie.
Poszło.
Dlaczego zawsze na mnie ten zboczuł skacze?
To ja mam tak...
Hunter też!
Dołki.
Ej, to...
Ach, ocaliłem się, Boże, jak ze starych dobrych czasów.
Och, dziękuję.
Madzia?
Co?
Ej, halo!
Mogę na tobie przed... Co jest?
Czekajcie, bo
Vertez, gdzie ty?
O kurwa, Vertez!
Verteza nam ciągnął.
<laughs> Zobaczcie, co z Vertezem się dzieje.
Że ta lina tego służy, a to się powiesiłem na niej.
Ale byłeś bardzo spokojny, to trzeba przyznać.
<laughs> Boże.
<laughs> Tak, ha, halo,
No, ej, halo.
Vertez.
przepraszam, czy ktoś może mi pomóc?
Oj, sorry.
Ej, myślę, że jakbyś...
Vertez, ty już z nami nie możesz wytrzymać, że aż się wieszasz?
Ja myślę, że jakbyście wisieli na linie, też byście nic nie mówili.
No, yy, Virious to zawsze się dar.
Ja się zawsze wydzieram, to prawda, no. Jak mała dziewczynka, to jest dobra taktyka.
Tak.
Muszę trochę jeszcze ściszyć dźwięk. Aj, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie, biją mnie. Wiszę. Nie, nie wiszę.
Gdzie? Rany boskie.
Po prostu mnie atakuje dużo zombie.
Ej!
A, a ja sobie poszłam tak do przodu.
Co?
W ogóle y, orientuje się ktoś w znaczkach, czy tutaj jest jakiś safety house czy coś?
Czy cokolwiek?
Ej.
Charger gdzieś idzie.
Chargera słyszę, no.
Dajcie mi chwilę, muszę ściszyć.
Virious to twój przyjaciel.
Hej, hej.
Charger? Czy ja słyszę gdzieś łomoty tanka?
E, Vertez umiera! Vertez umiera!
Vertez, dlaczego nie żyjesz?
Pomóż graczowi Vertez.
E, mam
What?
Gdzie jest Vertez?
o, e, Fixaka,
No, no, w grobie.
Pomóż teraz mi!
Dobra, już widzę, gdzie on jest. Czekajcie, idę
Bo ja
Na powązkach.
po niego.
próbowałem ratować Verteza.
Virious!
Zawracajcie!
Osłaniaj mnie!
No wróćcie!
O, kurna, czekaj.
Purpose, dlaczego nie żyjesz?
bo lubi.
Właśnie widzę. Idź, Purpose, ocalać się, podnoszę Verteza.
Idę właśnie.
Dzięki.
Aha.
Pomóż wstać graczowi Purpose.
Dobra, Madzia.
Podnoszenie towarzysza. Wstawaj.
Dobra. Spadaj, człowieku. Martwy.
Dobra, ja się muszę uleczyć.
Te bronie są złe. Tak,
Dobra, weźcie mnie, kto pilnuj, bo ja się leczę.
Czekaj, ja tu pilnuję, bo tutaj też się kolega leczy. Wow, w jakiej krwawej kałuży stoisz.
tak się leczyło.
Dobra, Vertez, lecz się.
Dobra.
Dobra.
Dobra, chronimy Verteza. <laughs>
Drużyna A normalnie.
Kółko różańcowe?
Nie, ja uważam, że jesteśmy pro e, drużyną, <laughs> która poradzi sobie z
No ba.
Ja zobaczyłem minecraftowe mopki, to nie mogę wytrzymać ze śmiechu w tej grze.
każdą.
To mnie zniszczyło. Nie.
Weź wymiociny boomera. Co?
Myśmy z Magdą grali, kurna, po prostu w jedną tylko Minecraftową, z tego co pamiętam.
Dobra.
No, bo chyba jedna tylko była.
Tefcraft.
Którędy do domu?
Myślę, że musimy się cofnąć. <laughs> No to na przykład jest wejście do sklepu, nie wiem, czy ktoś zauważył.
Nie.
Uwaga!
No, otworzyłeś.
<laughs> Gdzie ucieka z tym?
Au.
Oj!
Jaki sprinter za wami pobiegł w ogóle, lol.
Kurwa mi wyleciał, ja patrzę, jakiś czarnuch za to
Vertez, chodź.
O, w końcu dobra
strzela.
O!
givera.
O, jest sklep?
Je.
Pięknie. Uwaga, za wami!
Wow!
Co tam macie?
To Suzy?
Vertez.
Uwielbiam tę broń.
Nie napataczaj się.
Uwaga.
E, nie strzelajcie do mnie, co?
Ej,
Dlaczego?
Coś się dzieje w ogóle, rany boskie.
dobra, a nie to
Vertez, chodź sprawdzimy, czy jest friendly, friendly fire w ogóle.
Wow!
jest.
Wow, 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 wow.
No to pałują mnie.
Biegniemy pomóc Wirusowi.
Ja mnie zabił ostatnio.
Dlaczego Virious teraz nie żyje? Jezu, zostawić was na pięć minut?
No Charger mnie wklepie.
Ktoś mnie chroni?
O Boże.
No, no tu masz kibelek taki obok, on cię ochroni.
<laughs> Zabójczy kibel trzy.
O, słyszę dziwkę.
E, Witch.
Witch.
Weź defibryl defibrylator.
Strzał do Witcha.
Wziąłem defibrylator. Witch.
Wiecie, teraz ja tak sobie poleżę.
Standardowo.
Ej, Jezu, to jest tak.
Standard.
Dobra, padło. Cześć. Podniesie ktoś Madzie?
No ja się podnoszę.
Tak.
To już podchodzi, podchodzi, podnosi.
A, dziękuję. A kto ma apteczkę dla mnie?
Ja mam defibrylator, defibrylator. Boże, jakie to trudne słowo.
Nie chcę.
Kurde.
Nie chcę.
No cześć.
Elektrokopajec.
Ja teraz pewnie chodzę i nogę zaciągam, nie?
Tak. No całkiem,
Mam
Lubię się to patrzeć.
całkiem...
apteczkę, mam apteczkę do ciebie.
<laughs> Lubisz to.
Gdzie ty się
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś, Madzia?
Zdejmijcie to ze mnie.
Jest.
Dziękuję.
Po prostu się pchasz za bardzo.
Proszę.
Ja się pcham, to oni się na mnie pchają.
Chodź, stój, stój, bo cię zabiją.
Oj, coś tu umarło przede mną. Dobra, wracamy po krótkim cięciu, bo tutaj jakieś problemy techniczne i lecimy dalej. W ogóle my tutaj o wykończeni, bo wszystko nas zabijało, mordowało i tak dalej, ale trudno.
Ale, ale...
Tak i nie było śmiesznie, ale what the fuck.
Kulawi, ale ciągle weseli.
<laughs> Prawie jak
Sam jesteś kulawy.
Tak powiedziała Magda, powłócząc nogą.
drużyna...
Tak.
<laughs> Piłkarska drużyna polska po treningu powiedziała,
Ej, tam samochód przejechał.
Tak.
chłopacy szczęśliwi.
I tak jesteśmy sprawniejsi niż oni.
No. Zmęczeni, ale szczęśliwi, tak.
<clears throat>
Pamiętajcie, nic się nie stało.
Jest, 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 mam apteczkę. Nie, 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 nie.
Ej, mam super...
Mm.
Ej, co ja trzymam, bo u mnie to jest kilo.
Co ty? Nie, u ciebie to jest ten.
O,
Yy...
Uwaga.
Okej, wizyta.
Włas? Nie włas, ten. Dobra, ja, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
czarno to widzę, wam powiem. To nie był rasistowski
Aha.
Nie!
żarcik.
Wow!
Dlaczego znowu na mnie?
Poszło.
Vertez, dziękuję.
Spoko. To był Lechante.
Ale
Madzia, nie biegnij tak sobie samopazu, bo szczęśliwa, bo po apteczce.
Nie, jednak muszę
Ale to, ale to ja zawsze tak biegam.
<laughs>
To prawda.
Albo
Czekajcie, bo ja patrzę, którędy, gdzie tu, tu, tu
Potwierdzam.
Wiesz co,
ja na ten przykład
dojść.
to, to...
mam osiem życia.
Ej, chodźcie, chodźcie do mnie tutaj. Chyba tu musimy na dół. Chyba. Madzia przetestuje.
Jak zwykle ja.
Można?
<laughs> Virious się dołączył.
Dobra, jest jakieś przejście.
Ale,
Virious, a pamiętasz, jak ja raz z mostu skakałam?
Tak, pamiętam.
No.
Na samym początku odcinka.
o, cztery życia.
O, emo.
O, amo.
Macie tam jakieś przejście?
Co mnie leje?
Halo?
Tak, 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 jest przejście.
Tak, a ty jeszcze na górze pewnie. A jak? Chodź. Chodź.
O, dobra. Ej, no. A, a.
Możesz skakać spokojnie. Przecież nie żartowalibyśmy skakać wszyscy na dół.
Pomyliłem cię z zombiakiem, Vertez, sorry.
No taty nie tacy podobni, prawda?
Wiecie co?
Amunicja!
Ja mam jeden życia i trochę jakby się czołgam, więc poczekajcie na mnie, nie?
Wow!
Spoko.
Okej, teraz ja chociaż raz chargera doświadczę dzisiaj.
Spoko.
Dziękuję.
A jak się tutaj umrze, to co się stanie?
To le leżysz?
Yy, to cię zamykają w tojtojku.
Tak.
<laughs>
Tak.
Później cię stojki wyciągamy, jeśli tak faktycznie umrzesz.
Tak na śmierć.
No to zostało mi jeden życia. Poczekajcie na mnie!
Nie ma lekko.
A, oni, dobra, oni na pewno nie żyją.
Serio mówię.
Rusz your ass, oj!
E, dy, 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 zabierzcie to!
Dobra.
Poszedł.
Dzięki.
Okej, za Purposem jest ekipa.
Tak. Korzystając z chwili wolnego czasu, chciałbym opowiedzieć historię gier komputerowych.
<laughs>
Okej.
Bo tak jakby... O, no świetnie!
Nie, no weź!
Miło.
Wracajcie tu!
Jezus Maria, co się dzieje?
Wow!
Wracajcie tu!
<laughs> Oj, dobra, ale ty
Jaka panika!
A, a...
i tak już nie żyjesz na śmierć.
O Jesus, no to zajebiście, szedłem ci pomóc. Jak mogłeś mnie tak oszukać?
Spoko, pomogłem.
Spoko, mam pięć hapeków, jest okej.
Dobra, a ja sobie oglądam w takim razie gierkę
Czuję się jak młody Bóg.
A my tu przyjdziemy dzisiaj, że tak zapytam?
Viriousa.
E, tak, damy radę.
Ryle?
E, dobra, to wyciągajcie mnie z tojtojka.
Ej, uwaga. Ej, Devil zombie biegnie. Dobra, już cześć, nara. Ej, cwany był. O.
Czekajcie, chodźcie na obiad.
Ja biegnę za kulawą Magdą.
Motyka.
Odczep się!
A ja oglądam sobie kulawą Magdę, bo nie żyję.
Znaczy biegnę.
Mam ci rozbroić jak zwykle?
To ktoś chce strzelbę? Purpose?
Nie.
<laughs>
Tak, ja chętnie.
A kogo w ogóle widzisz, Purpose?
Ciebie.
Mnie? A dlaczego mnie?
Tak. Dobrze, już widzę Verteza. Jak cię to krępuje.
Aha, ci będzie... <laughs> Spoko. Nie, no jak chcesz, to sobie patrz.
Ej, dobra, jestem na pace, jedziemy?
<laughs> Na pac.
Eki- ekipa z białego jeepa.
<laughs> A nie dzika? <laughs>
Nie, serio, tu się da jakoś odżyć?
O, da się.
Uratuj ocalałych.
O, widzimy cię, widzimy cię.
O, właśnie! Właśnie, ocalałeś. Bo nie straszyć mnie!
Kurna!
Purpose, nadciągamy.
Boże, bie... biedny jak się dobija, wypuśćcie mnie z tej tojki.
Wypuśćcie mnie, tu nie ma papieru!
<laughs> O!
Masz, wypuszczę ciebie, chodź.
Pięknie. Co prawda broń... O, jaki przyjemniaczek. Mmm, tasty.
A słuchajcie, gdzie tutaj jest ten safety house? Patrzcie, uprawa morychy.
Wow! Znaczy, bazyli.
Ty, my...
Ty, ale to jest... Nie, to nie jest Marek.
<laughs> My takich nie mieliśmy.
Uuu, yeah.
Let's rock.
<laughs> Gdzie lecimy?
Cik, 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 check this out.
Właśnie nie wiem, szukam przejścia. Dlaczego wy zawsze chodzicie za mną?
No bo ty
Przecież...
Bo dokładnie.
wyrywasz się tak naprzód, no to wiesz.
To co, że ja się wyrywam, bo ja szukam.
Ściągasz na siebie, wiesz, pierwszy atak i wtedy można bezpiecznie wyjść.
<laughs>
Aha, no, no w sumie to fakt.
Znaczy, znaczy ufamy w twoje zdolności.
Stąd przyszliśmy, okej.
Żywa tarcza po prostu, no. Co tu dużo mówić.
No co? Uważaj, w niektórych samochodach włącza się alarm, uważajcie.
Dobra, to może ja będę...
A to wirus lubi to włączać.
<clears throat> Przepraszam bardzo.
O! To teraz możemy rozmawiać.
Wow, automat.
Tak jest.
Tak, fajnie jest znaleźć lepszą broń mając trzy hapeki, ale okej.
Ej, uwaga, mamy hordę na plecach.
No to może puśćcie mnie... O, na pleckach. O, ale miło.
Czekajcie, ja im rzucę o bombę.
Virious, uciekaj!
Wirus, dlaczego ty znowu nie żyjesz?
Kurna, już leżę. Znowu?
Bo lubi.
No w sumie.
Pipe bomb, motherfucker.
Tak, jeszcze moja bomba na ciebie zadziałała, nie?
Ej, widzę boomera. Już nie widzę.
Strasznie słaba ta broń jest. Ja rozumiem.
Wiecie co, tak poniekąd mnie leją.
Ej, wow!
Nie ma sprawy.
O, super.
Okej.
<laughs> Virious, wstawaj. Chrońcie mnie.
Czemu ja mam wrażenie, że ja tu byłam?
Chrońcie mnie, bo tam leci horda!
Wy mnie brońcie, bo ja umrę, bo ja się wpakowałam w hordę.
<laughs> Aha.
Jezus Maria.
Dobra, ja nie żyję tak poniekąd.
No bo gdzieś ty poleciała w ogóle.
No, no!
Na parking.
Na pałę poleciałaś.
Jaki gangbang, rany boskie.
<laughs>
A.
Coś się wyrabia.
Dobra, że tak powiem, hordę zwołałem trochę dalej, bo tam im rzuciłem smroda małego.
A to dobra, ten się tam bawił.
I pobiegłeś też tam.
<laughs> Haca.
Na kozaka.
Czemu ja mam wrażenie, że my się kręcimy w kółko?
<laughs> Właśnie?
Bo to jest takie wrażenie.
Są
Aha.
Aha, ale tylko wrażenie.
zombie, jest zabawa. Hmm.
Pu, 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 pu.
Znaczy Magda, ty nie chodzisz w kółko, ty kulejesz, umówmy się.
<laughs>
Odczep się, bo cię rozbroję, mówi ci.
Powłóczysz.
Ale fa- fajnie ciągniesz tą nogę.
<laughs>
Da się...
Dobrze, no.
Ojej.
To takie...
Jest safe house, jeju, jaka jestem szczęśliwa.
W pewnym sensie to takie, takie
Uuu.
Poważnie?
urocze.
No zobacz.
Tak. Chodzić, wchodzić ekipa.
O, apteczki.
Już czołgam się, czołgam się.
A gdzie ostatni? Jak, z... Jak zwykle.
Wow.
O,
No, to teraz
Apteczki.
ktoś zamknął.
staty.
Tak, jest!
No.
<laughs> Jestem! Ale
Shit,
Brawo.
patrzcie, jaka niewielka różnica w ogóle.
wygrał! Nie wierzę! O dwa punkty!
Tak, bo jakby ktoś pytał, to Purpose i Virious konkurują, kto ma najmniej punktów.
Aha.
<laughs>
Vertez wygrał w, w, jako łowca Witch z Madzią?
Ale tutaj jestem na drugim miejscu.
Aż nie wierzę.
No, widzisz? Bo on widział kurczaka, wiesz?
Coś stało.
Aha.
<laughs> Tutaj znowu jestem ostatni.
No.
Tak jest!
Cholera, nie. Jeszcze wyjdzie, że umiem grać. No kurna.
<laughs>
Tak będzie.
Będziesz, będziesz miał niechlubny tytuł nie najgorszego.
O! Patrzcie, jak was ograłem. <laughs>
Dobrze, apteczka, ja się leczę.
Zajebiście, ja oczywiście na loadingu.
No, to ty, ty zwykle ostatni.
<laughs> Standard, po prostu standard.
Fajnie się szpatuje, dobrze. Dobra jest.
O, patrz, Virious, nasze napisy na ścianach. Będzie co czytać.
Tak?
Co tu jest? Ammo. Dobra, nie chcę nic więcej. Samara went ahead to the radio station to broadcast for help.
Wirus się jeszcze ładuje u mnie.
Ja się jeszcze ładuję.
No, a i wszyscy mu apteczki zabrali, ja najbardziej potrzebuję.
No to ja go zaraz uleczę tutaj.
Niech go ktoś obmaca.
Nick, tak? Dobrze mówię?
Tak, tak, tak.
Leczenie towarzysza.
Weźcie ten defibrylator.
Boże, ale jak to wygląda w ogóle.
Jo, jak go ładnie po główce macasz. Oj, pomacałeś tam, gdzie nie trzeba.
No.
Dobra, to ja idę stąd.
Oj, oj, oj. Widzisz?
Okej, to chyba dobrze, że mam wczytywanie i nie widzę, co tam się dzieje.
Nie tam. <laughs> Zobaczysz na naszym nagraniu.
Nie wiem,
Taki
O Boże.
Madzia, gdzie, gdzie patrzyłaś,
nieświadomy.
Czekaj, tylko spodnie ubiorę.
ale zobacz jak to...
Ja idę robić pranie! Patrzcie, szejka mamy
Ej,
Pranie? Co żeście mi
i, i
nie, to nie.
robili, że aż pranie trzeba robić?
chlora.
To nie.
Oj, Virious, nie interesuj się, bo jeszcze źle będziesz spał.
Boże, weźcie wy mnie nie straszcie, bo was leję wtedy.
Bo nie będę spał.
Chociaż w sumie.
Purpose, jaki ty nagle wyrywny do przodu.
No
O, słyszę dziwkę.
Co
kurna.
A to dla ciebie, Virious.
tutaj buchu?
W końcu jestem najbardziej doświadczony w Left, w Left four Dead dwa, nie?
No ba.
A, uwaga!
O. Virious leży znowu.
Virious, po co się jej czepiłeś?
Man down.
Będę ostatni.
Nie wiem, po co ty się jej czepiłeś.
<laughs> Ktoś mu pomoże, czy ja?
Nie.
<laughs>
Nie, niech on zostanie.
No dzięki.
Za karę.
Leż.
E, mamy drzwi popsute.
O, tak jest. Patrzcie, co znalazłem.
Co?
A to jest fajna zabawka.
No.
Otwórz te drzwi tą piłą.
Otwieraj!
Oj, oj. Co mnie... Ej!
What the fuck?
Proszę.
Wirus się ocala, dziękuję. No nie da rady.
Otwierasz te drzwi, czy nie?
No właśnie, aha, mam je rozwalić?
Dasz radę.
To otwórz, jak dasz radę. A, tędy mamy przejść.
Hmm?
Ej, po dechach, po dechach, panowie i panie.
No.
A.
A ile tu pań mamy, że mówisz w liczbie mnogiej? A no tak, wirus się przecież deklarował.
No dokładnie, no tak. Na początku.
O, widzicie.
No to...
Słyszę...
A wiecie co? Przejdziemy chyba ten podrozdział i trzeba będzie kończyć. Gdzie znowu z tym jęzorem?
Vertez zabija Smoker.
Bo niby y, mapa była na dwadzieścia minut, tak Vertez?
<clears throat> Nie wiem, ja sobie to wymyśliłem.
<laughs> Aha!
Idź, bo cię kopnę.
<laughs> Teksańska masakra piłą motorową.
Uważaj, bo paliwo się w niej kończy, wiesz?
<laughs> Co? O, świetnie. Może mnie ktoś uratować dupę?
Rany boskie, co się wyrabia? Splitter!
Wow.
Pasik!
Ej,
Jadzik.
Kurna, cztery hapeki. Czuję się po prostu jak młody Bóg.
No nie strzelajcie do mnie, co?
Ej, no weź, bo, bo jak tak, taka czarna postać czasem chodzi.
Ej, stój w miejscu, Purpose, lepiej będzie celować, no.
Ej, Purpose, skoro tu jesteś czarnym charakterem, który jest po dobrej stronie, to co się dziwisz?
Jesteś czarnym charakterem, który jest
Tak.
Czarno to widzę po prostu.
czarny.
Ej, bardziej... Jak tam...
Przecież ja upadku nie przeżyłem.
Dlaczego wy zostaliście?
Jak tu zejść?
No tak po drabince w dół. Hop, hyc.
<laughs> W ten sposób, Vertez.
No właśnie tak.
Fuck.
Okej, ja puszczam czarnego z piłą.
No.
No dzięki.
<laughs>
Nie.
Wiesz co? Zostań tam. Zostań.
Nie no, zajebiście po prostu. Przypieprzył mi piłę, a teraz udaje, że jest przyjacielem i mnie leczy.
Jak byście to zrobili jeden z drugim?
No nie.
<laughs>
Jak byście to zrobili?
Nie wiem.
O, teraz mnie mógłby... No nie, nie żartujcie sobie nawet ze mnie.
Co się dzieje w ogóle? Ja
Umarł.
Dobra, Purpose nie żyje na śmierć po raz kolejny.
No
A ja mam patelnię i
Ja do chory.
mistrz tej gry, tak?
to brudną. Vertez do mycia garów.
Purpose M C.
Ja sobie telewizję oglądam.
Mistrz ceremonii.
Nie, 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 nie. Zdejmijcie go ze mnie.
Gdzie wy kurna poszliście? Jesus.
Vertez!
<laughs> Spałowałem go.
Dziękuję.
Co jest?
Ej, mam baseballa, bójcie się.
Halo, halo, wszyscy się dalej słyszycie? Tylko mnie rozłączyło?
Tak.
Tak, tylko ciebie.
Tak.
Boże, co tu się dzieje?
No, no dialog ci było.
Który chce apteczkę?
Y no ja mam osiemnaście H P-ków i mi ciągle
Wzięłam komuś apteczkę, kto chce.
Yy,
spada.
O shit.
by się
Gdzie wy poszliście na
No to chodź do mnie.
przydała.
górę? Czy gdzie?
Tak.
Ale do domku, czy minęliście
Tak. Tak.
Tak, do domku.
te...
Na drabinkę
Dobra.
Po, sch- po schodach tam drabinką.
wskakuj. Dobra. Tak.
Czekaj, idę po ciebie.
No już nas widzi.
Jestem z Vertezem.
Tu, tu, tu.
Duchem.
O, dobra, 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 jestem.
Okej.
Vertez, jaki ty do siebie niepodobny?
O, widzisz, od razu się znalazłeś.
Ratuj ocalały.
O, ja tam jestem. W kiblu.
No.
No, kto mi drzwi zamknął?
Uwaga, uwaga, uwaga! A, siema, stary.
Wypuść mnie ktoś z kibla.
No idę już do kibla, cicho bądź.
Ma ktoś apteczkę?
Siedź w stojce, nie gadaj.
Apteczkę?
Czekaj, bo mnie leją tutaj, barbarzyńce jedne.
Widzę.
Oj, Virious.
No właśnie.
Byłaś.
Specjalnie przebiegnę z zombiakami do ciebie. <laughs>
Dziękuję. Ła!
Jest saperka, jakby ktoś chciał.
Znaczy, ja, ja wolałbym apteczkę jednak, mimo wszystko.
O, jest amo, jest amo. No to chodź, to ci dam.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
Jestem za tobą.
Wow.
O tak.
Chodź się pomacam.
Wow, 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 wow.
Rany boskie.
Wiszę, wiszę. Cofnijcie się!
Ej, ale jest...
Halo!
Rany boskie, Magda, po prostu...
Boże, dlaczego on wiecznie nie żyje?
No bo mi nikt nie pomaga!
<laughs> Jak na szafie dyndał.
No, że co, że jestem czarny, to już można mnie
No, pierwszy raz widzę, żeby...
Jeszcze czarny wiszący na szafie.
zostawić?
Co to jest? Czarny i wisi na szafie.
<laughs> Purpose.
Purpose.
Wychodźcie, bo ja się boję.
No, to już mam opis filmu przynajmniej.
Czyżby Charger? Spitter, Smoker.
Smoker? Boomer?
<clears throat>
Chyba wszystko tutaj siedzi po prostu.
Jeszcze ten masturbator słyszałam, gdzieś jest.
Weszliśmy do czarnej strefy. <laughs>
Czuję się jak w domu.
Aż by się chciało powiedzieć prawie, że Black Friday.
No, w sumie jak nie patrzeć, to u ciebie taka trochę czarna strefa. strefa. Żyg, żyg, żyg. Nie żyjesz.
Dobra, nie strzelaj we mnie jeszcze bardziej, bo i tak mam dwadzieścia życia.
Dobra.
I spada.
Może tutaj gdzieś. O, tu jest ktoś, to może tu przyjdziemy.
Co to jest w ogóle, to co mam w rękach takie?
Nie, tu nie ma.
Mówisz, Magda, że jeszcze jest szansa uratowania naszego już i tak nadszarpniętego honoru?
Naszego? Ale naszego, że twojego i mojego, czy naszej drużyny cał- w całokształcie?
Naszej drużyny całej, no.
No oczywiście, że jest.
E...
Bardziej chyba chodziło o, o, o mój i, i, i wirusa.
No idźcie, idźcie.
Nie, no wy tutaj nas ładnie bronicie przecież.
Dokładnie, zajebiście.
Czekajcie, bo to znowu na mnie będzie skakało. O, dzięki Bogu na Viriosa.
Nie, na mnie. Przejąłem go. Chciał cię pocałować,
Ale ty jesteś milusia.
Cieszę się.
ale wyskoczyłem na środek.
Ma ktoś jakąś rurą bombę, jakieś cokolwiek?
No ja tam coś rzuciłem.
<laughs> Okej.
Fajnie.
<laughs> Palcie się.
Spłoń. Dobra.
Dobra.
<clears throat>
O, ja sobie to wezmę.
A ma ktoś jakąś apteczkę?
Tak, Vertez.
Właśnie ja nie, nie mam.
O, Vertez ma apteczkę.
To ja...
No i niech ciebie...
Vertez!
Jaką apteczkę? <laughs>
Niech ciebie leczy jak coś, bo...
Chodź no tutaj do mnie.
No czekaj, stój, stój, stój.
O, ja mam apteczkę.
Stój, stój, stój. No, no patrz.
Tutaj jest, no.
Uwaga, bo słyszę hordę.
Boże, coś ty zabił przede mną.
Ja pomacam cię.
No dobra, no spokojnie, no dzięki.
A niech mnie ktoś popilnuje, to ja się sama pomacam.
Dobra, jestem.
Dobra, jestem, pilnuję cię. <laughs> Dwóch najlepszych graczy cię pilnuje.
O, dobra.
Czy czujesz się bezpiecznie?
<laughs> Dokładnie. Możesz czuć się bezpieczna. Jak coś, to zginiemy szybciej niż ty.
Dobra, super, cieszę się niemiłosiernie.
Oj, oj, mikrofon mi coś.
Mamy sklep, mamy sklep, chodźcie.
Pięknie. O, jaka miła pani mnie goni.
Jest sklep.
Mnie też.
<clears throat> Czekajcie, bo mi mikrofon pierdzi.
Nic nie pierdzi. My nie słyszymy.
Co, jeszcze go nie naprawiłeś?
To nie mikrofon.
Co?
Jeszcze go nie naprawiłeś?
Nie, nie, nie wchodzą mi w reflinki.
Kup mu te Espumisa, nie będzie pierdzieć.
Espumisa.
Dobra, chyba jest spoko tu, w sensie.
Znacie, stary, jak, jak świat.
Ja widziałem, że jak oddam apteczkę, coś się przesra.
Czekajcie, ja tu muszę...
Do, dowcip na tego, na, na wykładzie. Czy pa, pa, panie profesorze...
Żyk, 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 żyk.
Wow.
Panie profesorze, może stoperan? Dlaczego? Bo chyba pana posrało z tym egzaminem.
Jest safety house!
Coś było.
Wow.
Czekajcie. Kuternoguję do was.
Uhuhu, to to była kaszanka.
Vertez, będę od ciebie szybciej.
Tu nie ma safety house.
Mik, mik. Mik, mik.
<laughs> Jak wy słodko kulejecie obaj.
Nie, pierdzi. Nie, nie piść. Chyba musimy kończyć.
E! E, a czego ja nie mogę zamknąć tego, panowie?
No właśnie, dobre pytanie.
Bo to chyba nie jest safety.
To nie jest safety house.
To jest trefny safety house.
No ja zaraz ten mikrofon zadupcę.
Dobra, to może skończmy i następny odcinek za...
Ej, znaczy zróbmy pauzę może, co? Na chwilkę.
No.
No.
Czekajcie, za dwu, trzy, dwa, jeden, stop.
No chyba cię posrało.
Dobra, stopowałem.
<laughs> Akurat teraz zaczął mi drzeć mordę kot. Super.
Właśnie usłyszałam. Miałam się pytać, czy to Nelcia.
Nie, Nelcia jest cicha i spokojna.
Ten safety house, wiecie, to wybrakowane takie troszkę.
No. Audio file. Okej, dobra.
To nie, apteczek nie ma, to to chyba nie safety house, ale dobra.
No.
Tak, tak.
Mamy grilla! Panowie, to przerwa impreza.
Czekajcie, ja już wbijam. Czekajcie, czekajcie. trzy, dwa, jeden, start.
No dobra, dawajcie, rozpoczynamy od nowa przy grillu.
Dobra, jestem. Już mi mikrofon nie, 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 nieźle działa.
Okej. To co, kończymy tutaj i no, w drugiej części skończymy, bo w sumie jesteśmy tak po, po dwóch rozdziałach, nie? I jeszcze dwa zostały.
No.
Tak.
Tak jest, co ja bym skończył?
Ja też.
To co, chcielibyśmy się pożegnać, bo znaleźliśmy grilla i stwierdziliśmy, że, że, że mamy w nosie Left four Dead, idziemy sobie imprezować.
Tak, będzie impreza.
Dokładnie, posiedzieć przy grillu, no dokładnie.
Będzie kaszanka.
Będzie kaszanka, kiełbasa.
No, a macie tutaj o ile świeżego mięsa. A wysyp!
O kurna!
Ja pierniczę! No to jest to mięso na grilla.
<laughs> Przybiegło.
<laughs> Co, nie?
Czego te drzwi się nie zamykają?
No dobra, to dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I trzymajcie się, cześć!
Trzymajcie się, cześć.
Pa, pa!
Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie też dodać filmu do ulubionych i udostępnić na Facebooku.
Mój kot też was żegna. <laughs> Na razie, hej!
Na razie, cześć, hej!
Pa, pa!
Pa, pa!